Cześć, dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak zainstalować Adobe Flash Playera na tablecie z Androidem. Wchodzimy w ustawienia, a następnie w zabezpieczenia, po czym zaznaczamy opcję nieznane źródła. Pozwoli ona nam na zainstalowanie aplikacji z pliku A P K. Następnie wracamy do ekranu głównego, a potem wchodzimy do Android Market, czyli Google Play. Wyszuki-, wyszukujemy Firefoxa, przeglądarkę internetową. Jest on tutaj w wersji beta i to właśnie tą wersję powinniśmy zainstalować. Ma dwadzieścia dwa mega, więc chwilę się ściąga. Flash po zainstalowaniu będzie działał z każdą przeglądarką oprócz Chrome, więc dlatego instalujemy Firefoxa. Uważam, że zwykła przeglądarka w Androidzie jest po prostu do niczego. Ok, Firefox nam się zainstalował, teraz możemy przejść do zainstalowania Adobe Flash Playera. Wy ściągnijcie go linku tam na dole z opisu, natomiast ja mam zapisanego go na swoim dysku. Po jego ściągnięciu zainstalujemy, a następnie pokażę Wam, że to naprawdę działa i, i pokażę Wam jedną z gier, w które chciałem zagrać. Dajemy instaluj, a następnie gotowe. Możemy teraz przejść do naszego Firefoxa Beta. Tutaj wkleję link do tej gry, którą chciałem zagrać. I przy pierwszym użyciu musimy po prostu nacisnąć na jakiś, jakiś fragment danej treści we Flashu, aby ona się uruchomiła. Potem można to zmienić w opcjach też, aby automatycznie się to uruchamiało. Gra, jak widać, się ładuje i można w nią zagrać.
Nie działa ono może zbyt płynnie, ale no takie, taka specyfika tego urządzenia, na którym jestem. Proszę bardzo. W ten sposób właśnie zainstalowaliśmy Flasha na telefonie lub tablecie z Androidem. Aby pozbyć się jeszcze tego denerwującego pierwszego kliknięcia do uruchomienia treści, wchodzimy w ustawienia, a następnie przy pozycji wtyczki wybieramy opcję włączone. To od razu uruchomi Flasha po wejściu na stronę, zamiast czekania na naszą, na nasz, na nasze wciśnięcie. Tak więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie.